Witam serdecznie wszystkich widzów shownews.pl, a ze mną one and only Julia Żugaj. Witam ciebie serdecznie.
Dzień dobry. Witam.
Julio, jak byłaś nastoletnią dziewczyną, to jaką chciałaś być wokalistką?
Wtedy nie chciałam być wokalistką.
Dlaczego?
Bo miałam inne marzenia. Chciałam być tancerką, a potem mi przeszło i chciałam być księgową.
A ja chciałem być raperem i chciałem być jak Eminem, ale niestety mi nie wyszło.
<laughs> To mi przykro. Ale pamiętaj, że zawsze możesz jeszcze próbować.
Chociaż nie, ale mogłem być pierwszym Eminemem, bo on był brunetem, potem blondynem i znowu wrócił do bruneta.
Ale nie musisz być Eminem, możesz być jakby nową osobą, wnieść jakąś nową jakość, nową energię.
Ale jak miałem 8 lat, ja, 2000 rok, to ja chciałem być jak on, rozumiesz?
Okej.
Chciałem wszystkich krytykować, wszystkich jechać. Jeszcze wtedy nie było dram na TikToku. Takie mamy czasy. Czyli załóżmy, a dałabyś radę wcielić się w Eminema?
Nie, myślę, że nie.
A w kogo byś chciała się wcielić? No twoja twarz brzmi znajomo, to ludzie odkrywają siebie na nowo.
No, myślę, że Eminema akurat bym nie dała rady, chociaż no jakby się wylosował, to bym musiała.
Real Slim Shady, Please Stand Up na przykład.
<laughs> Na przykład.
To było...
Ale nie dałabym rady. Myślę, że to byłby jeden z moich słabszych występów.
Powiedz mi, jakbym cię miał opisać jednym słowem, że przychodzi ktoś z zupełnie innej galaktyki, z kosmosu i Julia Żugaj to kto to jest?
Mhm.
On nas nie zna. On nie zna przestrzeni internetowej w Polsce.
Ale pytasz o cechę charakteru moją, czy...
Cechy charakteru, jakbyś miała siebie określić po prostu, na przykład ja mówię Bartosz Boruciak, dziennikarz, nie?
Okej.
Albo prowadzący.
Okej.
A ty jak byś powiedziała? Julia Żugaj.
Julia Żugaj, influencerka.
Influencerka. Jaki masz wpływ na ludzi? Influence wpływ.
Myślę, że bardzo duży, zwłaszcza na młode pokolenie, które słucha tego, co mówię, głośno i wyraźnie. Bardzo często widzę, jak naśladują jakieś nawet moje zachowania, już nie mówiąc o sposobie myślenia. No, są takimi moimi czasem małymi kopiami, także to nie dość, że jest duży wpływ, to też duża odpowiedzialność.
Żugajki.
Tak jest.
To nawet Robert Lewandowski podobno jest żugajką.
No nie przyznał się do tego, ale wszyscy tak myślimy.
Ja tak myślimy. A oglądasz mecze?
<laughs> Zdarza mi się czasem.
A typujesz, bo teraz będzie Polska-Holandia, Polska-Finlandia. Jaki wynik byś wytypowała?
Nie, nie typuję niestety.
Ale tak strzel.
No to dla Polski 3-0 w każdym.
O, i to jest pięknie, czyli hat-trick klasyczny Roberta Lewandowskiego.
Tak jest.
Weź mi zrozum, bo ja to jestem stary dziad. O co chodzi z tymi maskotkami LABUBU? Taki trend jest na TikToku, że wszyscy zbierają.
Mhm.
O co to chodzi?
To jest viral po prostu. I ciężko przewidzieć, jak on powstanie, jak on się rozprzestrzenia. Natomiast myślę, że klucz w LABUBU do tego, że to zostało viralem, był taki, że to było bardzo mało dostępne. I każdy chciał to mieć, żeby czuć się lepszym, że on to ma, że mógł się właśnie chwalić, flexować <laughs> tym.
A ja mogę się flexować?
A masz LABUBU? Ja mam, patrz.
Nie, jeszcze. Pokaż, jaki jest. O. A mogę zobaczyć? Ja pierwszy raz w życiu to widzę. Bo ja mówię, wszyscy tu przed wejściem LABUBU, LABUBU, jaki mogę dotknąć? O Jezu, to drogie jest, nie?
Możesz.
O to gada, czy nie?
Ja to dostałam akurat w prezencie, nie gada.
Bo kiedyś ja miałem tak...
To tylko istnieje.
Ja miałem kiedyś Pikachu i to było tak, jak naciskam, to było pika, pika. On coś mówi?
Nie.
Nie mówi.
On mówi tak, Julia Żugaj wygrała, twoja twarz brzmi znajomo.
Julia Żugaj jest super. Tak, Julia. Weź, może porozmawiajmy z nim, LABUBU. Jak żyjesz? W porządku.
Dobrze.
A powiedz mi, wygra Julia Żugaj program Twoja twarz brzmi znajomo, 22 chyba edycja.
Tak, wygra.
22? Super, słuchajcie, mamy rozmowę z Julią Żugaj i z LABUBU, tego jeszcze nie było. Powiedz mi, bo teraz jest nowy trend w polskiej kinematografii, że kręci się filmy ze ślubu.
Mhm.
Wersow Friz niedługo w kinach. Powiedz mi, jak ty byś miała załóżmy partnera, przyszłoby coś takiego ci do głowy, czy to jest za duży kaliber?
Nie, myślę, że ja jestem już na tym etapie, że aż tak bym się nie chciała dzielić swoją prywatnością, bo to jest ekscytujące na samym początku, jak możesz mówić o tym, jak rzeczy przeżywasz, jak ty je doświadczasz i dzielenie się tego ze swoją publicznością jest wtedy bardzo ekscytujące. Natomiast na pewnym etapie zaczyna już być wręcz męczące, więc ja bym tego nie zrobiła.
A ludzie, był film, ale był film na wielkim ekranie, ja widziałam, Boże, ja byłem najstarszy na tej sali kinowej, ale super, w ogóle życie, występ, super.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Ale właśnie, ty się bardziej czujesz influencerką czy wokalistką? Bo ty...
Influencerką.
Dobra, jakiego gatunku muzycznego, bo to jesteśmy o programie muzycznym, jakiego gatunku muzycznego byś nie dotknęła, byś nie próbowała, nie dałabyś radę?
Myślę, że heavy metal byłby trudny.
Heavy metal, czyli Ozzy Osbourne, Black Sabbath na przykład.
Tak. Myślę, że nie dałabym rady.
Nie dałabyś rady, ale ja w ciebie wierzę.
<laughs> Dzięki, ale chyba nawet nie będę próbować.
Czego jeszcze nie ma Julia Żugaj?
Czego nie ma?
Tak.
Dzieci.
Dzieci. Ale LABUBU już jest.
<laughs> Ale jest LABUBU.
To tak, twoja twarz brzmi znajomo, liczymy na zwycięstwo.
Tak jest.
W kogo chcesz się wcielić? Podsumowując naszą rozmowę.
Znaczy wiesz, ja już jestem po nagraniach całego programu, więc ja wiem, w kogo się wcieliłam, więc nie będę zdradzać tego jeszcze, ale jakbym miała wybrać jedną wokalistkę, w którą się nie wcieliłam, a chciałam, to by to była Christina Aguilera.
A z Dirty czy Genie in a Bottle? Z którego okresu? Tego początkowego czy tego późnego latino?
Myślę, że z tego okresu, gdzie ona śpiewała w filmie Burlesk.
Burleska. Słuchajcie, powiem wam tak, nie spodziewałem się tej informacji, ale ją ogłoszę. Zostaję żugajką.
Gratuluję.
Czekam na to wiele lat. Mogę zostać pasowany na żugajkę?
Nie, po prostu to jest twoja decyzja.
To jest moja decyzja.
Tak, i już, i tyle.
Czyli idę drogą żugajki.
Tak.
Żugajka? Jaki jest rodzaj męski żugajki?
Nie ma męskiego. W sensie możesz mówić, jeśli się czujesz niekomfortowo z żeńską formą, to możesz mówić, że jesteś żugajkiem, ale ogólnie żugajki to jest i damska, i męska forma.
Żugajki. Nie. Puenta. Wszyscy jesteśmy żugajkami, Julia Żugaj. Przybijamy żółwia.
Thank you.
Z LABUBU też była rozmowa. Wkrótce na kolejnej ściance. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki.